Jesteśmy na targach rehabilitacyjnych w Łodzi. dwudziesty szósty raz bodajże się odbywają.
To jest dobra okazja poznać nowe osoby, tak, które później w naszej przyszłości jako fizjoterapeuci, że będziemy mogli y, się spotkać z tymi ludźmi, y, ich sprzęt y, poznać nowy, tak, bo on, jednak świat się cały czas zmienia, są nowinki nowe i trzeba być na bieżąco. Trzeba, trzeba znać nowy sprzęt i, i właśnie tutaj dzięki temu, że jesteśmy, to mamy taką możliwość.
Przygotowujecie się do zawodu fizjoterapeuty. Czy to jest trudny zawód według Was, tak jak na etapie Waszych studiów, jak to poznajecie?
Czy na pewno jest bardzo wymagający kierunek. Wymaga ciągłej nauki, pogłębiania tej wiedzy cały czas, yy, czytania nowych rzeczy, nowych, przeglądania nowych badań. Trzeba być stale na bieżąco właściwie, tak jak zawód lekarza, tak zawód fizjoterapeuty jest no, wymagającym zawodem na pewno. Yy, aczkolwiek jeżeli ktoś kocha ten zawód, to myślę, że będzie się w nim spełniał na pewno.
Dlaczego tutaj jesteśmy? Otóż tutaj i studenci, jak również pracownicy mogą się zapoznać z najnowszym sprzętem służącym usprawnianiu ludzi z niepełnosprawnościami.
No właśnie, co Was tutaj pociąga w tym zawodzie? Wybraliście tę szkołę i wybraliście właśnie ten kierunek. Dlaczego? Co Was przyciągnęło?
Chyba najbardziej to pomaganie innym, tak, bo na tym, żeby się na tym skupić. Ja, ja, ja bym chciała z dziećmi pracować, tak, więc właśnie w tym kierunku. Kolega bardziej w osteopatię, więc no różne, naprawdę różne, różne możliwości dzięki temu mamy. Bo przede wszystkim w szkole jest praktyka. Przede wszystkim tak, zajęcia w szpitalach, właśnie z pacjentami, że wiemy, na czym to polega. To nie jest dla nas jakaś nowość, tak, że wejdziemy do szpitala i nie wiemy, co się dzieje. To nas przygotowuje tak, praktycznie.
Przed chwilą uczestniczyliśmy w takiej uroczystości Fundacji Aktywnej Rehabilitacji. Wyższa Szkoła współpracuje też z fundacją. Angażujecie się też pewnie jako wolontariusze w różnego rodzaju przedsięwzięcia z osobami na przykład niepełnosprawnymi. Jakie stąd macie doświadczenia? Czego to Was uczy?
Yy, to znaczy na zajęciach właśnie mieliśmy yy, zajęcia z Fundacją Aktywnej Rehabilitacji. Yy, wydaje mi się, że wniosło to bardzo wiele dla naszej praktyki. Yy, potrafimy obsłużyć się, naszą, może źle powiedziałem, obsłużyć, yy, zaopiekować się taką osobą, tak? Jeżeli potrzebuje przejść z wózka na łóżko bądź gdziekolwiek.
Tak, techniki przenoszenia, nawet taka rozmowa właśnie z osobami niepełnosprawnymi, przygotowali nas do tego, tak, różne zabawy i gry, czy boccia właśnie na wózkach, strzelnictwo, tak, to też mieliśmy różne.
Dokładnie. Wszelkie sporty osób niepełnosprawnych, żebyśmy się w tym orientowali, są podobne do osób pełnosprawnych, jednak mają kilka różnic w sobie.
Gdy rozmawialiśmy z panem dziekanem w poprzednim, w poprzedniej naszej rozmowie, mówił, że też niektóre osoby niepełnosprawne są dla was instruktorami czy wykładowcami w waszych zajęciach. Czy mieliście takie doświadczenia i czego się dowiedzieliście?
Tak, mieliśmy przyjemność pracować z panią Moniką, która właśnie jest prezesem Fundacji Aktywnej Rehabilitacji. Bardzo dużo wniosło nam to dobrego spotkanie się z nią. Opowiedziała o swoim wypadku, jak to wyglądało, tak psychicznie też nas przygotowała, jak w jej odczuciach to było i, i dzięki temu bardziej rozumiemy te osoby.
A wracając jeszcze do samych targów, pewnie rozglądacie się, oglądacie te wszystkie nowinki technologiczne, słuchacie pewnie jakichś wykładów fachowców, instruktorów. Powiedzcie, czego się tutaj dzisiaj nauczyliście albo co jeszcze chcielibyście podpatrzeć do końca tych targów.
To znaczy, chciałbym na pewno, to mnie co roku interesuje stoiska z różnymi czasopismami. Tych czasopism jest wiele, tak, fizjoterapeutycznych. I na pewno jest to ciekawe, są tutaj promocje, żeby kupić taką prenumeratę, świetna okazja. Są bardzo ciekawe, bardzo wartościowe te czasopisma. Na pewno wiedza, która jest w książkach, to jedno, natomiast czasopisma no, tą wiedzę uzupełniają. No.
Wasze marzenia związane z waszą pracą po opuszczeniu murów Wyższej Szkoły Informatyki i Umiejętności. Co byście chcieli robić, zdobywszy najpierw wykształcenie właśnie w tej uczelni?
Tak, ja właśnie chciałabym pracować z dziećmi takimi najmłodszymi, które się rodzą z wadami wrodzonymi i właśnie, właśnie z nimi e, współpracować i, i pomagać takim dzieciom.
Znaczy, na pewno trzeba studia dokończyć, <laughs> więc tytuł magistra jest nieunikniony, a co później, czas pokaże. I na pewno spełnianie się w zawodzie, tak, tak jak tutaj koleżanka powiedziała, akurat yy, bardziej interesują mnie uszkodzenia narządu ruchu.
Panie dziekanie, no ma pan wspaniałą młodzież, wspaniałych studentów, pełnych pasji, zaangażowania i pewnej wizji przyszłości, chętnych do nauki, chętnych do rozwijania się. Jakby pan zaprosił młodych ludzi, żeby wstępowali w mury pańskiej szkoły?
Przede wszystkim to jest bardzo ciekawy zawód, zawód fizjoterapeuty. To jest jeden z zawodów, gdzie nasi absolwenci będą bezpośrednio stykać się ze swoimi podopiecznymi. Będą pracować z ludźmi, czyli ta wiedza szeroka jest bardzo, bardzo potrzebna. Jak ich zachęcić? Po prostu trzeba kochać ludzi, trzeba mieć pewną dozę empatii, wyczuwać, co by inni chcieli. Yy, może, trzeba posiadać umiejętność postawienia siebie w sytuacji innego człowieka i po prostu jest to zawód bardzo, bardzo ciekawy. I jutro przeznaczamy dzień na bliższe kontakty z, yy, z wystawcami. Już niektórzy deklarowali się przyjechać do nas do szkoły i yy, przeprowadzić warsztaty.
Na warsztatach zapoznajemy się z najnowocześniejszym sprzętem. Oni przyjadą, pokażą, jak to działa. Studenci będą mogli dotknąć, popracować z tym sprzętem. No i to dopiero coś im daje. I właśnie w ciągu roku akademickiego takie warsztaty będziemy organizować, a na tych targach już umówimy się, kto do nas przyjedzie i mniej więcej w jakim terminie.